I want aggressive looks and so on.
Chciałbym, żeby zawodnicy grali z uśmiechem na twarzy, żeby chcieli grać w piłkę, a nie tylko musieli, bo ktoś im każe.
I think it's a shame when spectators are looking at a team who looks like this.
Myślę, że no, duża szkoda jeżeli, i wstyd, jeżeli e, kibice siedzą na trybunach i wyglądają w ten sposób.
That was, was what I was watching in the last game when I were here, when uh, Wisła was playing against Löwen from Germany.
A niestety tak to wyglądało podczas ostatniego meczu, na którym byłem obecny, meczu Ligi Mistrzów z Rhein-Neckar Löwen.
I also have this philosophy that I cannot accept training spoilers. I want people who like to train, but that is also my responsibility. I want them to like to train, like to train hard.
Chciałbym, żeby ludzie z ochotą przychodzili na trening i zdawali sobie sprawę z tego, dlaczego.
And the first thing I will tell the players when I meet them, I will tell them that I have a priority. And priority means that the first priority in, is Wisła Płock, the second priority is the team, and the third priority is themselves.
Pierwszą rzeczą, którą powiem zawodnikom, to są pewne wartości. Wartością nadrzeczną, nadrzędną jest Wisła Płock. Potem zespół, a potem oni sami.
The players are not for their own sake, they are also working for the club, and they have to show that they like to be in this club.
Zawodnicy nie tylko pracują dla klubu, ale powinni być no, w pewnym sensie jego częścią i pokazywać, że są z tego powodu zadowoleni.
You shall know that I, I like to be a part of a game, and I, you will uh, watching me, I think, jumping, not sitting down during the game. <laughs> I'm uh, sometimes a very impulse, impulsive guy, so I will not sit down and watching the game when I'm coaching the team. I will stand up the whole time.
Często zobaczycie Państwo biegającego obok ławki, bo nie jestem typem, który potrafi siedzieć i spokojnie przyglądać się temu, co dzieje się na boisku.
Yes, I think uh, the last thing I will say, I feel I am a little bit a frontier in uh, Polish handball, because I know uh, that uh, that the club has making a decision that they want to try a foreign coach. So I think uh, I will get a hard but a great job here, I hope.
Oczywiście trochę obawiam się tego przedsięwzięcia, bo jest to pierwsza sytuacja, w której klub zdecydował się na trenera obcokrajowca, ale z drugiej strony wiem, że to będzie wspaniałe i bardzo interesujące przeżycie. Taką mam nadzieję.
But I also need to uh, say to you that you must have some patience, because I, if I am going to build up a new playing structure, it takes time. If we can win the Polish championship this year, it will good, be good, but and we will try to do it anyway. But perhaps this uh, developing process is longer, I don't know.
Ale musicie Państwo uzbroić się też w cierpliwość. Oczywiście chcę wygrać Mistrzostwo Polski, Puchar Polski i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli mówimy o zmianach, przebudowie zespołu, to ten proces nie trwa pół roku. On trwa dużo dłużej. Ale mam nadzieję, że te cele również uda się osiągnąć.
But we will always make a hundred percent. Thank you.
Ale zawsze damy z siebie sto procent. Dziękuję.
Że aby przebudować zespół, potrzebne będą na pewno nowe twarze, a nowe twarze to zawodnicy, których trzeba poszukiwać tak naprawdę już teraz. Czy już zaczęła się aktywność Wisły na rynku transferowym?
Jak rozumiem, to pytanie do mnie, tak? Tak, ja mówiłem o tym, że do tego, żeby grać w nowoczesną, skandynawską piłkę ręczną, potrzebny jest bez wątpienia trener, natomiast no, jakby prostą konsekwencją jest to, że musimy mieć również zawodników, którzy będą w stanie zrealizować założenia y, taktyczne trenera. Y, także no, myślę, że nie jest tajemnicą, że w większości zawodnikom kończy się w tej chwili po tym sezonie y, kontrakt i myślę, że tak naprawdę w tym sezonie nikt nie powinien się czuć pewnie, dlatego że to trener zdecyduje, kto będzie się nadawał do zespołu, nie tego zespołu, który będzie walczył o mistrzostwo w tym sezonie, tylko do, który będzie pasował do, przysz- do, do, do wizji yy, przyszłego zespołu.
Natomiast jeżeli chodzi o nowe twarze, to oczywiście pojawiają się już jakieś nazwiska, natomiast no, drodzy Państwo, musimy dać trenerowi trochę czasu pracy z tymi ludźmi. On musi zobaczyć, jak to wygląda w rzeczywistości. Dosyć obszerny materiał przekazaliśmy w formie D V D naszych meczów z tego i poprzedniego sezonu, natomiast no, trener potrzebuje czasu bycia z zawodnikami, rozmowy z nimi. Musi zobaczyć, do, do czego tak naprawdę są oni zdolni, a potem będą podejmowane decyzje.
Good, good goalkeeper. Uh, he's professional, you know. Every training he likes to uh, being better. And I also always say that uh, training is to keep getting better. Training it is not to getting worse, you know. And if the training getting you worse, you cannot use the training. You have to getting better. And uh, Morten is a very good guy uh, in going ahead in training.
Mam bardzo do, dobre zdanie na temat Mortena. Morten jest stuprocentowym profesjonalistą. Podoba mi się jego podejście do treningu i, i, i do pracy. Moim zdaniem trening, dobry trening jest niezbędny do tego, żeby posuwać się do przodu. Także Morten jest na pewno jednym z tych zawodników, którzy dobrze trenują, bo zdają sobie z tego sprawę. Tak, to jest dobre pytanie. Wyznaczyliśmy sobie jakąś grupę kandydatów, z którymi zaczęliśmy rozmowy. No i nie ukrywam, że większość osób mówiła: Wisła, Polska, no nie, nie bardzo. Jednak nie. Natomiast ponieważ obraliśmy kierunek skandynawski, dlatego że jeżeli przyjrzycie się Państwo dobrze w tej chwili podziale sił w Europie, jacy zawodnicy grają w najlepszych klubach europejskich, kto jest ich trenerami, to mogę śmiało powiedzieć, że w tej chwili właśnie Skandynawowie nadają ton europejskiej piłce ręcznej. No i pojawiło się nazwisko pana Olivera Jensena, z którym zaczęliśmy rozmawiać. No nie ukrywam, że dużą pracę tutaj zrobił również Morten, który bardzo, bardzo przychylnie wypowiadał się o naszym klubie. No i po jakimś tam czasie trener doszedł do wniosku, że jest to rzeczywiście wyzwanie, a jak sam twierdzi, dla niego wyzwanie jest jak benzyna dla samochodu. No, także. Knudsen tak naprawdę, ponieważ miał pewne problemy w Danii, o których trener tutaj nie chce mówić na forum, wyjechał do Szwecji, gdzie grał w klubie Ystad. Grał naprawdę przyzwoity sezon. Potem został zauważony przez klub niemiecki. Pamiętajmy jednak, że jest to druga liga, nie, nie, nie pierwsza Bundesliga, gdzie no rzeczywiście również Grał dobrze, teraz, teraz gra w Kielcach. Natomiast, tak jak tutaj trener pokazuje, no nie jest to wysoki zawodnik. Na pewno w Niemczech grał bardzo dużo indywidualnie. W, nie wiadomo na ile w Kielcach będzie mógł realizować ten styl gry.
A podobno mówi, że będzie grał bardziej zespołowo.
Ale jeżeli ja bym był trenerem, jeżeli ja bym był trenerem, to myślę, że wiedziałbym dokładnie, co zrobić z takim zawodnikiem. Że Knudsen gra dobrze indywidualnie, ale czasami zbyt indywidualnie. Nie zapominajmy również o tym, że ma tylko tydzień na to, żeby wkomponować się w kielecką ekipę. I myślę, że będzie grał pod niesamowitą presją, dlatego że po takim krótkim czasie występuje pierwszy raz przed własną publicznością i to w meczu na szczycie.